Dzień dobry, dzień dobry. Dziś jest wreszcie dzień, którego nie mieliśmy od bardzo dawna, a mianowicie spędzamy czas we dwoje, bez dzieci. Może słowo określenie spędzamy czas jest takim dość dużym nagięciem sytuacji, bo musimy załatwić pewne sprawy i po prostu dzięki uprzejmości pani babci Meliska została z babcią w domu, Sarcia poszła do przedszkola, bo ona już jest totalnie zdrowa i my załatwiamy we dwoje, więc no, także tak, jak ci jest z żoną?
Na wyrost, nie?
Bardzo, bardzo dawno nie mieliśmy takiego wytchnienia we dwoje, bo jak wiecie, ponad półtora tygodnia chorowaliśmy i cały czas wszyscy byliśmy razem. Ale co prawda trzydniówki dawno nie mieliśmy. Wydaje mi się, że Sarcia chyba jeszcze nigdy nie miała w ogóle. Wiem, że niektóre dzieci miały. A u Sarci dopiero ona była teraz. Meliska zaliczyła ją 5 dni później. No i tak wszystko jak domek z kart szło. No ale nic, wierzę w to, naprawdę wierzę w to, że teraz musimy się wychorować, żeby na święta po prostu z pełną parą je przeżyć i żeby było wszystko super. Gdzie jedziesz, Grzegorzu? A, dobra, do Firan. Dobra, jedziemy właśnie wybierać firany, zasłony i takie tam uchwyty, żeby to przymocować, żeby jednak zrobiło się przytulniej. W sensie była już pani na pomiarach, ale jeszcze taką kropeczkę nad i musimy postawić i też wyceny w ogóle nie dostaliśmy. Więc jedziemy to wszystko ogarnąć. Potem jeszcze IKEA, o, tam jest z tyłu, do ogarnięcia na szybko i tak naprawdę nasz dzień już będzie zmierzał ku końcowi. Ale co prawda trzydniówki dawno nie mieliśmy. Wydaje mi się, że Sarcia chyba jeszcze nigdy nie miała w ogóle. Wiem, że niektóre dzieci miały. A u Sarci dopiero ona była teraz. Meliska zaliczyła ją 5 dni później. No i tak wszystko jak domek z kart szło. No ale nic, wierzę w to, naprawdę wierzę w to, że teraz musimy się wychorować, żeby na święta po prostu z pełną parą je przeżyć i żeby było wszystko super. Gdzie jedziesz, Grzegorzu? A, dobra, do Firan. Dobra, jedziemy właśnie wybierać firany, zasłony i takie tam uchwyty, żeby to przymocować, żeby jednak zrobiło się przytulniej. W sensie była już pani na pomiarach, ale jeszcze taką kropeczkę nad i musimy postawić i też wyceny w ogóle nie dostaliśmy. Więc jedziemy to wszystko ogarnąć. Potem jeszcze IKEA, o, tam jest z tyłu, do ogarnięcia na szybko i tak naprawdę nasz dzień już będzie zmierzał ku końcowi.